Siemanko widzowie, dzisiaj odpowiem na pytanie Franciszka Piątkowskiego trzy osiem dwa trzy, że chodziło mu, że chce, czy tam chce, yy, nie wiem co chciał tak szczerze, teoretycznie, bo chce sobie zrobić podobną gospę od nas. I dzisiaj pokażę, jak zbudowałem tą gospę. Tu jest nowy save oczywiście, tutaj jesteśmy na polu. Yy, już momencik wam powiem co i jak to wygląda, yy, jak po, jaki numer pola. Ogólnie to się respicie tam, obok piekarni u pani Basi. <laughs> Yy, oczywiście już wam mówię. To jest pole trzydzieści pięć trzydzieści sześć. No i tu z boku jest taka łąka, więc sobie może najpierw kupmy to. I tam z tyłu, a to z tyłu to mam tam. Sobie nowego rolnika dałem. E, osiemdziesiąt sześć macie też kupić, w sensie sto trzydzieści, sto trzydzieści cztery dokładnie. Dobra. Yy, dobra. I tak, yy, chodzimy w sklepik. Dawno robiłem to gospel, więc dawno temu, więc mogę coś nie pamiętać. Jak będzie coś niedokładnie, to napiszcie. Ja robię to takim sposobem. Najpierw sobie maluję, no to jest podstawa chyba. Jedzie traktorzysta. Niczego w chlewiku mu nie brakowało.
Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było
Dobra, teraz sobie postawiłem. Musicie mieć moda oczywiście. To jest Sokole mod, więc okej. Okay. No taki domek ładny. Dobra, to bo tu są te drzewa, no to mniej więcej tutaj mogę powiedzieć. A w sumie płot sobie teraz dam. Okej, teraz brama. Ło. Tu też muszę. To było mniej więcej tak. Tutaj jest ten. Tutaj też chyba było. Teraz muszę to pomalować.
There's one true thing about restaurants.
Swan.
You are never alone.
O, ale lagi są tego farminga już widzę. O, to też jest moje cały czas. Hmm. To muszę to też tam. Lagi są ogólnie z farminga, pozdrawiam.
Od czasów kapy stricta po czasy domowej siłki. Dzięki nowym kategoriom na Vinted możesz sprzedać to, co po nich zostało.
Yy, nie zrobię tak dokładnie, dosłownie jeden do jeden, bo farming nie chce ze mną współpracować.
Już niepotrzebne? Więc sprzedaj.
Dobra, przepraszam za to, ale no. Coś zrobić. Yy, teraz muszę się zastanowić, co tutaj było, więc tutaj będzie malutkie cięcie. Dobra, sobie sprawdziłem wszystko co i jak. Dobra, to robimy dalej. Ale krzywo ten dom położyłem. Trudno. Jezus, ale teraz jest mała logika. Teraz to tutaj jest, powinno być, powinien być blaszak. Matka, ojciec, córka, syn. Łapią się za kieszeń, gdy... Dobra, yy, może sobie garaż od razu postawimy. Może i nie, nie jest wszystko po kolei, za to mogę przepraszać. Aha, zarąbiście, nie mam hajsu. Trzeba zrobić tak. Albo nie, no w sumie mam moda, no co ja robię? No i tu był właśnie z tym problem, to może później zrobimy. Jak też postawiałem, był taki problem mały. Może tutaj dajemy też trawę wszędzie. Tu też była trawa, bo nie pamiętam. Chyba była. A zróbmy, była raczej. Ło, pole sąsiadowi. Dobra, to i tak na tym mam nie grać to. Ja sobie osiem, y, pole sto trzydzieści jeden sobie też kupcie. I tu było.
Ciach. Sobie tak, tutaj ciach roślinka. Tutaj ciach kolejna roślinka, tutaj ciach kolejna roślinka, nie? Chyba, chyba ta, co nie?
Oglądaj telewizję przez internet. Kanały rozrywkowe oraz informacyjne.
Właśnie, bo tutaj też musi być płot. Para, pa, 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 pam, pam, pam.
Oglądaj jak lubisz.
Jeszcze zrobię sobie malutkie cięcie.
Telewizję internetową od Canal Plus.
<laughs> Znowu, znowu to samo. Nie, no nie.
Każda kawa na Orlenie pomaga Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Każda kawa na Orlenie.
Pokaż serce.
No sobie z YouTube'a puszczam te nuty wywalone.
Orlen.
Szczerze. Tu na pewno trawy nie ma. To już wiem.
Kiedy myślę o tych dniach, które trwały krótko tak, a marzenia moje rozwiał wiatr. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas.
Dobry czas.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas.
Dobra, trudno, że tak to będzie.
Byłem bardzo długo sam, życie biegło obok mnie, chciałem znów oglądać chwilę tę. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas.
Czekaj to.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas.
Jak to było? Tak było zawsze? Ej, czuję się jak u nas na serwie teraz trochę. Tak, tu, tu. Ej, nawet w idealnym miejscu.
Teraz kiedy wracam tam, w sercu moim ciebie mam i z radością wszystko tobie dam. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas.
Yy, nie zachodzi na inny obiekt, tylko ten farming jest już zbagowany. Nie, bo to było w silosach.
Kiedy myślę o tych dniach, które trwały krótko tak, a marzenia moje rozwiał wiatr.
<laughs> Chciałbym mieć tyle. No, moje marzenia rozwiał wiatr.
Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas.
Dokładnie tak.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła Radość zawsze w nas. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas.
Dobry czas.
Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas.
No. Nie wiem, ja już nie lubię tego farminga. No jak to zachodzi na inny obieg, no. Nie wiem, raz działa, raz nie działa. No i zrobię tak i będzie źle, no i pozdro, nie? Tu, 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 tu. Po Onezie na serii to zawsze słuchamy. Michał, Michał! To jest niesamowita historia, wielka miłość, a może. Coś jeszcze było? Maszyn nie pokazuję, bo wie ta, jak ogląda ta odcinki, to wie ta. Ja u mnie w prawdziwym życiu no to też mam gospodarstwo. <laughs> Inspiruję się. <laughs> Ogólnie. No może... Nie, nie mam, mam troszeczkę podobne, szczerze. Nie mam podobne. Po prostu tak łosę tak wymyśliłem, żeby takie zrobić. To nie ma nawiązania z prawdziwego życia u mnie, u nas. A, no tak, bo to było problem z tym. To jest, to jest, to jest. <laughs> Zrobię save plus modpack, takiego moda na naszą tę serię. Ogólnie to tak, trzeba zrobić jedną rzecz. Tak. To właśnie przeszkadza w postawieniu tutaj garażu. Bo yy, przeszkadzało nam. Żeby nie było yy, steel. Albo mam pomysł, a po prostu zrobimy tak. Podejdziemy tutaj. Na jak? Krzoki tylko. Utniemy krzoki, no.
To miłosna euforia, tak rozpalasz me ciało i krew.
Nie git.
O, bawisz mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował pół świat. Wakacyjny romans.
Było, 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 było. Tutaj. No i mamy to. Dobra, żeby to jeszcze było lepiej, to... O kurde, jakie różne. Różna to jest ta gra. Polecam, yy, polecam, polecam. Nie wiem, obojętnie co zaznaczam, nie patrzę nawet, szczerze. Nie wiem, kurde, taka będzie, tu będzie taki na przykład, nie wiem, Buda, a obojętnie co kliknę, uwaga. No dobra, no niech będzie. Wielo... Dobra, nie, nie, nie zniszczę Poloneza. Ej, zrobiłem D D czego... Nie, yy, przód się chyba ten... Spoiler tylko. S.
Dam ci namiar na mojego fizjo. Albo ci nie dam. Strona.
Albo ci nie dam, kolego.
Dam sobie radę. Znajdę kogoś w necie.
Nie dbasz o stronę?
No i teraz jest git.
Odsyłasz klientów do konkurencji. Lepiej otwórz firmę na internet.
No i B G, jakie po?
Z Winnet.
E, jaka była rejestracja na polu? Tylko nie pamiętam szczerze, ale dobra. O kurde, bo nie mam automatycznego, ale dobra, trudno. Jakie temperaturę? No i latamy. <laughs> O, wiem jaka miniaturka od razu będzie. Dobra, y, tak, jeszcze zrobię tutaj B M E i będzie, dobra, tu będzie malutkie cięcie, tylko momencik, kupię B M K.
Dolewam ci wina, tym szczęściem pijana, ona jest rozebrana.
Eee, widzowie, jakby to powiedzieć, mam ze dwóch.
Więcej do niej nie dzwoń, bo ją trzymam za pośladki. Z jarem ma lekko, no i ustaje kupowałeś kwiaty, trzymałeś się w klatce. Nie mogła być z tobą, myślałeś, że ją zamkniesz i skończyła z tobą. Nie słucha tłumaczeń, frunie nad podłogą i przy mnie z diabłem. Jesteś taka hot, myszko, ciebie wszyscy chcą. Jesteś taka hot. Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach. Gdy z nią tańczę, ręce schodzą na jej uda. Powiedz, czemu znowu tonę w jej perfumach.
Oj, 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 oj,
Ale grafika ładna.
Ze mną tańczy, jakby się zatrzymał
A, bo to tak. Dobra, ja mam widzowie Z W z,
Nie będzie ciebie
z rzeczy prywatnych, można powiedzieć, osobistych, więc robimy cięcie, za chwilkę będę.
Nietykalna jak ikona.
Dziwną minę, walisz kipę, potem szyję. Szybki pociąg, ja to widzę, czego sama nie chcesz widzieć. Mówisz ciszej, chodź bliżej, ty poznaj rozkoszy smak. To toksyczne, niby niewinne, a jednak ciągle chcesz brać.
Pakuję walizę, paszę, paszę i Elizę, miksuję jak D J. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Pakuję walizę, paszę, paszę i Elizę, miksuję jak D J. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Pojebany jak fresco, outside society dress code. Przez zabija mi mała przez noc, za dnia będzie na bani ciężko, baby. Pożegnaj się z kolegą fair play. Mówię na serio ciebie, biorę do siebie, to całkiem wyróżnienie. Piję shota i zapalę skręta. I zapalę skręta, polewa zoma, tankuję do